Sześć tygodni temu mój język francuski był na poziomie A dwa, dzisiaj jest na poziomie B dwa. W tym materiale przyjrzymy się dokładniej, na jakim poziomie jest mój język francuski i zastanowimy się, co mogłem zrobić lepiej, aby ten poziom był jeszcze większy. W tygodniu numer sześć w czwartek wypadł środek mojej nauki, a środek mojej nauki to jest świetna okazja do tego, aby sprawdzić się, na jakim poziomie jest obecnie mój francuski, czy idę, czy zmierzam w dobrym kierunku. Więc co takiego zrobiłem, aby zmierzyć swój poziom? Po pierwsze, zrobiłem test online mówienia, wynik poziom B jeden. Następnie zrobiłem trzy testy gramatyczne online na różnych, przeróżnych stronach. Wyszedł mu, wyszedł mi wszędzie poziom B dwa. I tu było trochę zdziwienia, ponieważ liczyłem bardziej, że testy gramatyczne będą się różnić od siebie, a wszędzie wyszło mi B dwa, około B dwa. Następnie zrobiłem test słownictwa i wyszło mi, że znam trzy i pół tysiąca wyrazów i tak dla porównania jest to około poziom B dwa, takie dolne B dwa bym powiedział. I na sam koniec zrobiłem konwersację z native speakerem, konwersację z Francuzem. I przeczytam Wam teraz notatkę, którą sobie wynotowałem na koniec tej rozmowy, tuż kiedy ją zakończyłem. Znam konstrukcję i słownictwo, ale jestem poblokowany w mówieniu. Nic dziwnego, bo samodzielnego mówienia ćwiczyłem bardzo mało. Czasami brakuje mi pojedynczych słów i się gubię wtedy, nie potrafię na szybko znaleźć zamiennika ani powiedzieć tego samego szybko w inny sposób. Kiedy złapię flow, to potrafię mówić ciągiem dużo i poprawnie, ale nie zdarza się to często. Mówienie na minus, ale rozumienie na duży plus. Rozumiałem praktycznie wszystko, co mówił rozmówca, ale nie uciekaliśmy w jakieś nieznane dla mnie tematy. Jestem zadowolony, jest to poziom ogólnie B dwa i jakiś B jeden w mówieniu. Czyli w skrócie, dogadałem się, jeżeli chodzi o mówienie, to jest ono na minus, jestem trochę poblokowany w mówieniu, ponieważ mało ćwiczyłem tego mówienia, natomiast rozumienie drugiej osoby zdecydowanie na plus. Więc można powiedzieć, że wyniki tych wszystkich testów dają mi, jeżeli chodzi o mówienie, poziom B jeden, natomiast jeżeli chodzi o takie rozumienie, o gramatyczne zrozumienie języka francuskiego, to jest to około poziom B dwa. Jestem szczerze zadowolony z tego wyniku, ponieważ jeżeli chodzi o moje mówienie, mój poziom B jeden w mówieniu, to stawiam tam taką gwiazdkę, ponieważ uważam, że to jest bardziej kwestia praktyki niż tego, że brakuje mi jakichś zwrotów, brakuje mi słownictwa do spowo-, do swobodnego wypowiadania się na poziomie B dwa, czy też gramatyki. Raczej jest to kwestia te praktyki i bardzo mało ćwiczyłem takiej samodzielnej produkcji, gdzie nic mi nie przeszkadza, ponieważ ćwiczyłem oczywiście produkcję w języku francuskim, natomiast przez lekcję M R M. I to wygląda w ten sposób, że mam odpalonego tłumacza na komputerze, mówię coś i kiedy tylko natrafię na jakąś myśl, od razu ją sobie notuję. I sprawdzam ją, jak, jak ona jest w języku francuskim. I nie ćwiczę w ten sposób takiego szukania zamienników, szukania jakichś innych konstrukcji, jakichś innych zwrotów, które mógłbym powiedzieć, kiedy na przykład natrafię na słowo, na zwrot, którego potem powiedzieć nie potrafię.
Nie było takiej samodzielnej produkcji, nie ćwiczyłem takiego, takiego odblokowywania tego mojego mówienia, więc nie dziwię się, że miałem z tym problemy, więc stawiam tutaj szczerze taką gwiazdkę i uważam, że moje mówienie byłoby bez problemu na wyższym poziomie, gdybym na przykład poświęcił tydzień, dwa tygodnie na codzienną praktykę mówienia. Więc tym się absolutnie nie przejmuję i myślę, że mam poziom B dwa z taką małą gwiazdką, tak bym szczerze określił połowę swojego tego całego procesu nauki języka francuskiego. Jakie z tego płyną wnioski? Pierwszy wniosek: bez praktyki mówienia, mówienie samo się nie zrobi. Dosyć oczywiste, natomiast czasami o tym zapominamy, czasami robimy jedną rzecz cały czas ciągiem i liczymy na to, że ta druga rzecz jednak się faktycznie zrobi przy okazji i faktycznie jakieś przełożenie jest. Natomiast jeżeli nam zależy na jakiejś umiejętności językowej typu pisanie, mówienie, to musimy to ćwiczyć i nie ma tutaj drogi na skróty. Jeżeli na przykład ja nie potrafię pisać w języku francuskim, tak bardzo, bardzo nie potrafię, to jest to kwestia tego, że ja nie, nie piszę w języku francuskim, nie zależy mi, nie jest to mój cel. Natomiast jeżeli chodzi o mówienie, to zdecydowanie jest to mój cel i chcę to zdecydowanie poprawić, polepszyć później. Dlatego zmianę, którą wprowadziłem w moim procesie nauki na podstawie tego środkowego sprawdzania swojego języka, jest taka, zmiana jest taka, że pod koniec dodam więcej mówienia. Tego mówienia miało być trochę mniej, takiej, takiej swobodnej produkcji już mówię, takiej, że po prostu siadam i mówię w języku francuskim nieprzerwanie przez godzinę, dwie. Dodam tego więcej, zamiast ostatnie dwa tygodnie, to zrobię to przez ostatnie trzy tygodnie. I mam nadzieję, że w ten sposób to moje mówienie będzie lepsze już na sam koniec, ponieważ na tym obecnie etapie, którym jestem, jestem na etapie gromadzenia słownictwa, na etapie rozumienia, ponieważ uważam, że rozumienie języka musi wyjść najpierw, a dopiero potem jest mówienie. Więc jestem na tym etapie, nie potrzebuję na tym etapie mówić jeszcze fajnie, ale pod koniec już będę, że tak powiem, szlifował ten mój język francuski i wtedy, fa- wtedy wypadałoby już mówić fajnie. Wniosek numer dwa, który płynie z tego sprawdzania. Obecna strategia budowy słownictwa, czyli konsumpcja materiałów plus lekcja M R M, jest poprawna. Więc wniosek, podwniosek, nie zmieniam nic w mojej codziennej rutynie, rutynie, no i oczywiście progresuję materiały cały czas, które robię. Czyli jeżeli teraz obecnie czytam jakąś książkę i jest to dla mnie w miarę proste, to krokiem dalej jest na przykład wzięcie trudniejszej książki. Albo kiedy oglądam materiał na YouTubie i zaczynają one mi już sprawiać przyjemność, jest to fajne, przyjemne, takie luźne, to znaczy, że pora te materiały trochę utrudnić, materiały wideo, albo przejść już na na przykład wyłączenie napisów, też jakaś opcja. Więc ważna rzecz, progresuję te materiały i uważam, że to, co robiłem wszystko do tej pory, jest ok, jest w porządku i nie przejmuję się tym, że to moje mówienie było trochę gorsze, ponieważ celem było zgromadzenie dużej ilości słownictwa, gromadzenie dużej ilości kontentu językowego w mojej głowie. A później będzie transformacja tego mojego języka francuskiego na, że tak powiem, język aktywny, język mówiony. Wniosek numer trzy.
Akcent ważna rzecz. Kiedy rozmawiałem z native speakerem języka francuskiego, on bardzo często zwraca uwagę na to, że niektóre słowa wymawiam po prostu źle. Na przykład mówiłem wyraz dwa jako dy, dy. I to jest bardzo duże uproszczenie. Ta samogłoska powinna brzmieć bardziej jak dy, dy. I on mnie poprawił i mi to uświadomił. I prawdopodobnie takich rzeczy w języku francuskim jest mnóstwo w moim języku. I po prostu utwierdziłem się w przekonaniu, że akcent warto wyrobić, warto, warto skupić się na poprawnej wymowie. Natomiast czy warto na początku? Kurczę, nie wiem. Raczej, yy, raczej nie. Raczej wciąż stoję przy tym, że mm, i tak się dogadałem z tym native speakerem, tak? Mimo tych moich błędów w wymowie, więc to, że sobie to pominąłem, tą tak jakby poprawną, bardzo poprawną wymowę, że uczę się wszystkich dźwięków, to jest to moim zdaniem na plus. Myślę, że mogłem dzięki temu poświęcić więcej czasu właśnie na naukę słownictwa, na naukę zwrotów, na naukę gramatyki. A ten akcent będę ćwiczył pod koniec. I jeszcze utwierdziło się to, ten wniosek, akcent ważna rzecz, utwierdziło mnie w przekonaniu, że nie warto rezygnować z lekcji akcentów w tym całym procesie, ponieważ być może gdybym w, teraz osiągnął nie poziom taki B dwa z gwiazdką, tylko bardziej jakiś taki B jeden, słaby B jeden, to mogłoby mnie coś podkusić, żeby te lekcje akcentów w ogóle wywalić i zamiast tego włożyć więcej kontentu albo więcej mówienia. Natomiast wiem, żeby tego nie robić, ponieważ akcent będzie później dużo zmieni w moim języku francuskim. Tak przynajmniej uważam. Znaczy akcent, poprawna wymowa, oczywiście nie poświęcę też na to nie wiadomo ile czasu, ale poświęcę i warto będzie poświęcić ten czas. I wniosek numer cztery, ostatni. Poziom B dwa to jest poziom, od którego język naprawdę zaczyna sprawiać przyjemność. W tym tygodniu na przykład oglądałem materiały na YouTubie, no i czuję, że już oglądam i cieszę się tym, co oglądam. Już oczywiście, że sprawdzam słownictwo, oczywiście, że pauzuję czasem, czegoś nie, nie rozumiem, sprawdzam jakieś słówko, którego nie zrozumiałem, ale oglądanie tej treści to już jest naprawdę fajne, oczywiście jeżeli sama treść jest fajna. Czytanie książki też już jest fajne, na przykład słuchanie jakiegoś podcastu też już jest fajne, ponieważ do tej pory tak naprawdę przez całą moją tak jakby przygodę z językiem francuskim, to konsumowanie treści to było takie, wiecie, no nie rozumiem, tutaj muszę przymknąć oko, że coś tam tego, coś tam tak, mm, tak trochę ciężko. Natomiast teraz, kiedy już mniej więcej właśnie w tych okolicach tygodnia numer pięć, tygodnia numer sześć, czuję, że jest dobrze, jest fajnie, jest przyjemnie. No i tak naprawdę tyle. Więc wniosek, który może płynąć dla Was, jeżeli uczycie się języka obcego, jest taki, że jeżeli konsumowanie treści, korzystanie z języka nie sprawia Wam przyjemności, i jesteście na poziomach początkujących, to to jest ok, to jest normalne. Polecam dojść do poziomu B dwa i wtedy to korzystanie z języka jest naprawdę fajniejsze, przyjemniejsze i konsumowanie treści jest fajniejsze, przyjemniejsze. Jeżeli ktoś Wam polecił na przykład oglądanie filmów, żeby nauczyć się języka, a Wy jesteście na poziomach początkujących, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Myślę, że raczej będziecie się męczyć niż czerpać z tego przyjemność. A na, na poziomie B dwa to już można czerpać z tego przyjemność. Krótko podsumowując, sześć tygodni temu mój język francuski był na poziomie A dwa, dzisiaj jest na poziomie B dwa. Pytanie się, które samo nasuwa, cóż ja takiego robiłem, żeby w te sześć tygodni przejść z poziomu A dwa do poziomu B dwa? I odpowiedź kryje się w pierwszym linku w tym opisie, w opisie tego filmiku, gdzie będziecie mieli link do playlisty, gdzie dokumentuję naukę języka francuskiego tydzień po tygodniu. Zapraszam.